Księga Daniela, rozdział drugi, część pierwsza.
W dwunastym roku panowania Nebukadnesara miał Nebukadnesar sen, tak iż jego duch był zaniepokojony i sen go odszedł. I kazał król zwołać wróżbitów i magów, czarowników i Chaldejczyków, aby królowi opowiedzieli jego sen. I przyszli i stanęli przed królem. Wtedy król rzekł do nich: Miałem sen i mój duch jest zaniepokojony, bo chcę zrozumieć ten sen.
Imię Nebukadnesar znaczy Nabu strzeż mojego najstarszego syna. Nabu w, w mitologii babilońskiej był bogiem wiedzy, mądrości, proroctw i literatury. Pomimo tego, że Nebukadnesar miał takiego patrona, nie był w stanie wyjaśnić snu, który mu się przyśnił, i wezwał ludzi, których trzymał w tym celu, żeby wyjaśniali takie sprawy.
Wtedy Chaldejczycy odpowiedzieli królowi po aramejsku: Królu, żyj na wieki. Opowiedz sen swoim sługom, a wyłożymy ci go.
Nebukadnesar nie powiedział magom nic poza tym, że miał sen i że jest nim zaniepokojony. Zapewne wiedział z grubsza, czego ten sen dotyczy, ale nie zamierzał ułatwiać pracy tym, którzy mieli go wyjaśnić.
A król odpowiedział Chaldejczykom i rzekł: Mój wyrok jest wydany. Jeżeli mi nie opowiecie i nie wyłożycie tego snu, będziecie rozsiekani na kawałki, a wasze domy będą obrócone w kupy gruzu. Jeśli natomiast opowiecie mi i wyłożycie sen, otrzymacie ode mnie dary i upominki i wielką cześć. Opowiedzcie mi przeto sen i wyłóżcie go.
Król musiał się domyślać, że ten sen dotyczy odległej przyszłości i że nie będzie w stanie sprawdzić, czy magowie powiedzieli mu prawdę. Więc postanowił, że tylko wtedy będzie mógł uwierzyć w wyjaśnienie tego snu, jeżeli ci, którzy go wyjaśniają, opowiedzą, co mu się śniło, i odpowiednio ich zmotywował, żeby dali z siebie wszystko.
Wtedy powtórę odpowiedzieli, mówiąc: Niech król opowie swoim sługom sen, a my ci go wyłożymy.
Magowie wiedzieli, że nie są w stanie tego zrobić i próbowali zmienić stanowisko króla.
Lecz król odpowiedział mówiąc: Wiem na pewno, że wy chcecie zyskać na czasie, ponieważ widzicie, że wyrok jest przeze mnie wydany. Jeżeli mi nie opowiecie snu, jeden jest tylko wyrok na was. Zmówiliście się, że dacie mi kłamliwą i zwodniczą odpowiedź, aż czasy się zmienią. Przeto opowiedzcie mi sen, abym wiedział, że możecie mi go wyłożyć.
Król wiedział, co powinni robić ludzie, którzy nie są w stanie wykonać jego zadania. Opowiedzą jakąś wersję wyjaśnienia. On nie będzie w stanie tego sprawdzić, a oni będą mogli czekać, aż czasy się zmienią, czyli na przykład on umrze albo utraci władzę i w ten sposób przeżyją. I nie zamierzał do tego dopuścić.
Wtedy Chaldejczycy odpowiedzieli królowi, mówiąc: Nie ma na ziemi człowieka, który by mógł spełnić żądanie króla. Jak też w ogóle żaden wielki i potężny król nie stawiał takiego żądania wobec wróżbity, maga i Chaldejczyka. To, czego żąda król, jest trudne, a nie ma drugiego takiego, kto by tę rzecz królowi oznajmił, prócz bogów, którzy nie mieszkają wśród ludzi.
Magowie chaldejscy przyznali się, że są bezradni, że nie są w stanie wykonać tego zadania. Chyba nie zdarzało im się to często.
Z tego powodu król był bardzo zły i bardzo się rozgniewał i kazał stracić wszystkich magów babilońskich.
No, król chyba niezbyt lubił tych magów. Chyba od dłuższego czasu uważał, że w gruncie rzeczy do niczego mu się nie przydadzą i postanowił ich zabić.
A gdy wydano rozkaz stracenia magów, miano stracić także Daniela i jego towarzyszy.
Rozkaz królewski był tak sformułowany, że obejmował także Daniela i jego towarzyszy. Oni również byli zaliczani do tej grupy magów.
Wtedy Daniel mądrze i roztropnie zwrócił się do Ariocha, dowódcy gwardii przybocznej króla, który wyszedł, aby stracić ba- magów babilońskich.
Wydaje się, że Daniel napotykał na swojej drodze ludzi, którzy byli dla niego życzliwi. Tak było, kiedy chciał jeść tylko to, co Bóg pozwala jeść pobożnemu Żydowi. No i także ten człowiek, który miał go zabić, podobnie jak innych magów, porozmawiał z nim.
No, zachował się bardzo życzliwie wobec niego.
Na to Daniel poszedł i prosił króla, aby mu dał czas na wyłożenie królowi snu.
Potem Daniel poszedł do króla i król również okazał się wobec niego życzliwy, bo chociaż skazał wszystkich magów na śmierć, to z Danielem chciał rozmawiać i zgodził się na to, żeby dać mu jeszcze czas na rozwiązanie zadania.
Potem pobiegł Daniel do domu i opowiedział tę rzecz swoim towarzyszom, Ananiaszowi, Miszaelowi i Azariaszowi, aby wybłagali u Boga niebios miłosierdzie z powodu tej tajemnicy, by nie stracono Daniela i jego towarzyszy wraz z pozostałymi magami babilońskimi.
Ananiasza, Miszaela i Azariasza również dotyczył ten rozkaz Nebukadnesara. Dopiero od Daniela się dowiedzieli, że grozi im śmierć. Daniel chciał, żeby oni także modlili się do Boga, żeby zlitował się nad nimi i dał ratunek.
Wtedy Danielowi została objawiona w nocnym widzeniu tajemnica, za co Daniel wysławiał Boga niebios.
Daniel otrzymał widzenie. Zdaje się, że Daniel nie spał, przynajmniej nie pisze o tym, żeby spał. Byłoby to zresztą dziwne, gdyby zasnął, wiedząc, że jutro może zostać zabity. Ale Bóg dał mu widzenie i wiedział, że to jest odpowiedź na jego modlitwę.
I zaczął Daniel mówić tymi słowy: Niech będzie błogosławione imię Boga od wieków na wieki, albowiem do Niego należą mądrość i moc.
Daniel wiedział, że Bóg wysłuchał, że dał ratunek i zaczął mu dziękować. Przyznał, że Bóg jest wieczny i należy mu błogosławić, należy mu dziękować za wszystko, bo wszelka moc i mądrość należy do Niego.
On zmienia czasy i pory. On utrąca królów i ustanawia królów. Udziela mądrości mądrym, a rozumnym rozumu.
Bóg zmienia czasy i pory. On decyduje o tym, jak biegnie historia. Władcy są przez Niego wynoszeni do tej godności i On ich usuwa, a wszelka mądrość ludzka prawdziwa pochodzi od Niego.
On odsłania to, co głębokie i ukryte. Wie, co jest w ciemnościach. U Niego mieszka światłość.
Nic dla Boga nie jest ukryte, nic dla Niego nie jest niejasne.
Ciebie, Boże moich ojców, chwalę i wysławiam, bo mi dałeś mądrość i moc, a teraz oznajmiłeś mi, o co Cię prosiliśmy. Oznajmiłeś nam sprawę króla.
Bóg, który naprawdę istnieje, był Bogiem, który objawił się przodkom Daniela. On o tym wiedział i dziękował mu teraz za to, że wyjawił mu, jaki był sen króla i co on oznaczał.
Potem Daniel udał się do Ariocha, któremu król polecił stracić magów babilońskich, i tak rzekł do niego: nie wytracaj magów babilońskich, wprowadź mnie do króla, a ja wyłożę królowi sen.
Poszedł Daniel do Ariocha, z którym już rozmawiał. Powiedział, że jest gotów wyjaśnić sen królowi i prosił też o to, żeby byli uratowani wszyscy magowie babilońscy, chociaż ci ludzie wierzyli w bożki, byli wrogami prawdziwego Boga. Ale Daniel chciał, żeby oni zostali uratowani.
Na górach Syjonu, jak rosa, na górach Syjonu, jest to jak rosa Hermonu, na górach Syjonu. Zobaczcie, jak jest dobrze przebywać razem z braćmi. Zobaczcie, jak jest dobrze przebywać razem z braćmi. Jak jest dobrze przebywać razem z braćmi. Zobaczcie, jak jest dobrze przebywać razem z braćmi.